Cześć, jestem Ewa Zakrzewska, wy jesteście na kanale Ewokracja i w dzisiejszym vlogu kontynuacja tematu. Zadaliście mi masę pytań do Q and A, które są niesamowite, niesamowicie wcipskie, niesamowicie ciekawe, dlatego musiałam rozbić odcinek na dwie części, bo chciałam odpowiedzieć na wszystkie, więc zaczynamy.
Pomysł na pyszne śniadanie, na słono i na słodko.
Ha! Mój mąż by powiedział jajecznica, jajecznica i to jest jedyna u niego opcja. Mało tego, on je bez cebulki, rozumiecie to? Dlatego od wielu lat nie jem jajecznicy z cebulką. Musiałam to powiedzieć, musiałam się pożalić na męża. E, uwielbiam omlety, na słodko i na słono, więc jajeczne śniadania u mnie przede wszystkim.
Słucha cię cały świat. Masz minutę, aby powiedzieć, co chcesz. Co mówisz?
I straciłam, i straciłam ten czas, słuchajcie, właśnie to by się działo, właśnie <laughs> to jest to, że gdyby mi tak nagle ktoś powiedział, masz minutę, ja bym zamarła, bo ja w stresujących sytuacjach albo gadam z dury, ale tutaj to, to chyba nie ten moment był, ja bym po prostu zamarła i bym po prostu właśnie szukała czegoś mądrego, żeby przekazać i oczywiście bym powi- nie powiedziałabym nic. Straciłabym tą minutę, to pewne. E, ale gdybym chciała coś przekazać całemu światu, to żeby po prostu wszyscy skończyli z tymi pierdolonymi kompleksami, bo z tego wychodzi całe zło świata.
Jeżeli do końca życia miałabyś jeść tylko jedną potrawę, co by to było?
Ja to powtarzam za każdym razem, kiedy staram się yy, w miarę zdrowo odżywiać. Mówię, że jadłabym tylko i wyłącznie ziemniaki.
Jak zawsze elegancja i klasa.
To był komentarz? To było pytanie? W dobrym momencie.
A few minutes later.
Staram się nie śmiać. O,
A little longer than a few minutes later.
Nie mam ani jednego zdjęcia w całości, ponieważ wstydzę się swojego wyglądu. Jak mogę poczuć się ładna?
o kurde, miałam to samo. Ja w ogóle nie mam praktycznie żadnego zdjęcia między trzynastym rokiem życia a dziewiętnastym. Dosłownie mam kilka i na każdym unikam pokazywania ciała. Więc, ha, co to powiedzieć?
No mi to zajęło lata, tak jak mówiłam, że zaczęłam od sesji zdjęciowej, nie, przepraszam, zaczęłam od zmiany otoczenia, wykasowałam wszystkich e, chamowatych znajomych, wszystkich, którzy mnie źle traktowali, tylko że ja wtedy wjechałam za granicę, było mi dużo łatwiej. Powiem Ci, że strasznie żałuję, że nie mam zdjęć e, z, z tylu lat, z tylu lat moich kompleksów i bardzo żałuję, bo z perspektywy czasu powiem Ci, że chciałabym spojrzeć na siebie teraz tym okiem, tym łaskawszym okiem e, i tęsknię za sobą w tamtym, wizerunkowo w tamtym momencie, kiedy byłam młodsza, mniejsza momentami, większa, nieważne, po prostu chciałam sobie powspominać i widzisz, unikając e, zdjęć sobie zabierasz później te takie wspomnienia. I po co? Po co to nam?
Czym jest szczęście?
Hmm, na wszystkie przyjemne rzeczy, które nas spotykają, miłość, przyjaźń, powodzenie w życiu, same pozytywne wibracje, to wszystko się składa na szczęście, przynajmniej u mnie.
Czy uważasz, że mentalność i podejście Polaków do kwestii plus size kiedyś się zmieni?
Za kilka pokoleń dopiero.
Masz jakieś postanowienia noworoczne?
Tak, tak, już tam wspominałam w poprzednim odcinku, że chciałabym mówić poprawniejszą polszczyzną. E, chciałabym wprowadzić nowe inserty na kanał. Dużo nowości w studio. Chciałabym więcej spotkań z moimi patronkami i to na pewno będzie miało miejsce. Um, to są moje postanowienia noworoczne.
Jaki wzrost i waga? Wyglądasz przepięknie.
Mam metr siedemdziesiąt wzrostu i ważę pięćdziesiąt pięć kilo.
Jak poznałaś się z mężem?
Kiedyś wspominałam na kanale, ale wiem, że nie każdy, każdy odcinek zapamiętał, więc poznałam się na Mazurach podczas wiejskiej imprezy.
Mam czasem wrażenie, że ludzie się gapią na nas jak na kosmitów.
Gapią się na nas, bo mają problemy ze sobą.
Kiedy następny zlot patronek?
Już w lutym planujemy, już zapowiedziałyśmy, chcemy się spotkać, pogadać albo przy drinku, albo przy gorącej herbacie. Na pewno w tym roku spotkań z patronkami będzie dużo. Pierwsze już za miesiąc.
Kiedy premiera filmu?
W październiku.
Czy używałaś kiedyś boob tape'ów?
Tak, i obiecałam odcinek i będzie. Będzie na kanale odcinek o klejeniu biustu. Zobaczymy, w jakiej formie, ale będzie, obiecuję.
Czy zawalczyłabyś kiedyś na Fame M M A?
Hmm. Um, to... Hmm. Biłam się tylko z mężem na treningach, więc sambo. E, nie umiem się bić, biję się słabo i nie wiem, czy znalazłabym zawodniczkę w podobnej kategorii wagowej. Zresztą myślę, że to byłby występ taki... Mm, hmm, Dobra, nie, nie będę kontynuować tematu.
Czy nie uważasz, że pojęcie bodypositive jest ostatnio nadużywane?
Tak, tak, jest nadużywane i dużo osób się do niego przykleja. E, hmm, I to jest dosyć irytujące, bo często zazwyczaj są to osoby, które nie mają nic wspólnego z pozytywnym nastawieniem do jakiegokolwiek ciała. Um, no ale wiecie, hajs się musi zgadzać, wizerunek się musi zgadzać. Ja jestem chyba bardziej y, body neutral, jeśli mogę tak to nazwać. Po prostu mamy ciało, szanujemy je, masz ciało, szanuję je, nie wpierdzielam się.
Której marki odzieżowej najbardziej nie lubisz?
Jest ich kilka. Eee, odzieżowej. Nie wiem, czy Pepco i Kika można zaliczyć do odzieżówki, ale Pepco, Kik i Shein. Wiem, wiem! Słuchajcie, to, że wy je lubicie, czy naprawdę jest okej, po prostu ja ich nie lubię. Nie musimy lubić tego samego. Niektórzy lubią pomidorową, niektórzy ogórkową, a niektórzy czarninę. I nie będę tego krytykować.
Czy będziesz nagrywać więcej na TikToku?
Będę nagrywać więcej na TikToku i, i myślę, że powinnam to już zacząć teraz, zaraz. Tak, zróbmy to teraz.
Czy miałaś kiedyś blond włosy, albo myślałaś o takiej zmianie?
Miałam, miałam i za każdym razem, kiedy szłam na dekoloryzację, to pytałam się fryzjerek, czy mogą mi zrobić platynę. I to jest jakiś koszmar. I fryzjerzy w środku umierają, kiedy słyszą to pytanie, ponieważ tak, bardzo chciałam być platynową blondynką, w ogóle zawsze blondynki mi się podobały. Um, I mało tego, może uda się mi wrzucić zdjęcie, ponieważ zakładałam zarówno peruki, jak i raz w życiu byłam blondynką i to jest bardzo, bardzo krótko i mam jedno rozmazane zdjęcie z dzióbkiem na dodatek. Masakra. Fryzjerka ściągała mi przez dwa dni pasemkami, żeby nie zniszczyć włosów. Zrobiła to znakomicie, wyglądałam elegancko i to był początek związku z moim obecnym mężem. Taki początek, początek, czyli to było siedemdziesiąt tysięcy lat temu. I on powiedział, że nie lubi blondynek. I co ja zrobiłam? Tego samego dnia kupiłam farbę palet na czarno, a fryzjerka, kiedy mnie zobaczyła, powiedziała, że już w życiu mi niczego nie zrobi. Bardzo Cię przepraszam.
Czy jesteś zaszczepiona przeciwko COVID i co myślisz o szczepionkach? Pozdrawiam.
O kurczę, kiedy chorowałam i miałam robiony test, spadł na mnie ogromny, ogromny hejt od osób, które mnie lubiły kiedyś, więc jak dzisiaj powiem, że jestem zaszczepiona i że nie mam pojęcia o medycynie i po prostu nie mam ani, na, nawet, słuchajcie, ani jednej lekcji medycyny nie miałam w życiu, nie znam się, nie mam pojęcia, zostawiam to, tą kwestię osobom wykształconym w temacie i no cóż, tyle mogę Wam powiedzieć. Nie znam się, jestem zaszczepiona.
Większość ludzi i tak oceni cię przez pryzmat kilogramów.
No niestety tak jest.
To nie hejt, ale jak sobie radzisz z byciem większą od swojego partnera? U mnie powoduje to ciągłe napięcie, płacz, brak chęci do wychodzenia z nim z domu i negatywne komentarze.
To, to, to pytanie mnie trochę zaskoczyło, bo jest mi mega przykro, że tak się czujesz i, i masz z tym taki duży problem. Nie potrafię Ci doradzić, bo ja zupełnie nie mam z tym problemu i kurczę, wydaje mi się, że to jest dosyć spory problem i nie chcę was wszystkich odsyłać na, nie wiem, rozmowy ze specjalistami, ale jeśli to ma wpłynąć na Twoje relacje, to myślę, że warto to jakoś no, rozbić na atomy właśnie z rozmową z kimś, kto, kto doradzi, bo ja boję się doradzać w tak bardzo ważnych tematach, ponieważ uważam, że wasze życie uczuciowe, wasza psychika jest na tyle e, no, poważną kwestią, że, że żaden influencer nie powinien nigdy się tykać za bycie guru w tym temacie, więc no, ja z tym nie mam problemu, ale wiem, że gdybym miała, to nie powinnam tego sama próbować załatwiać.
Zawsze napawa mnie smutkiem to, że osoby plus size są potępiane. Nieważne, jakim jesteś człowiekiem.
Tak, dużo osób em, nienawidzi mnie, bo jestem gruba. Nie dlatego, że zrobiłam jakąś, nie wiem, brzydką stylizację na przykład. Nie. Nie krytykują mojej pracy, a krytykują mój wygląd. I analizują zdrowie. Tak jest i póki mamy taki mental w społeczeństwie, się to nie zmieni. Bardzo mi się podobały pytania i to już koniec. Nie wiem, kiedy kolejny Q and A. Nie, jeszcze bez tego nie wiem kiedy, bez sensu. Na dziś to już koniec. Pytania były ekstra. Tak, ekstra. Na dziś to już koniec. Pytania były świetne. To jest moje ulubione Q and A ever. Pamiętajcie, że w środę o piętnastej są kolejne odcinki, w sobotę o piętnastej kolejne odcinki, a co w nich będzie? Nie wiem, może coś zaproponujecie. Czekam na Wasze komentarze, łapki w górę oczywiście łechtają moje serce, subskrypcja i dzwoneczek również. Więc widzimy się.